Wigarama, Wigarama, siemaneczko, z tej strony Komson, a to jest pierwszy odcinek z G T A Episode from Liberty City. D- na dodatku The Ballad of Gay Tony. To jest właśnie ten nasz ziomuś, ten nasz czarnuch, wiecie, ten Rastaman i w ogóle. Dobra, wbijamy, musimy się przebrać, to jest oczywiście podstawa. Hmm, garniaczek? Może coś lepszego? O, stylowo. Tutaj tak grzecznie. O, tutaj jaki, jakby na pogrzeb szedł. Jezu, dajcie mi jakieś fajne ciuchy. Nie, ten to nubski. No dobra, nie będzie garniak w końcu. Dobra, w końcu jesteśmy, wiecie, ziomem. Muza, wiecie, muza po prostu zarąbista. O, nóż kuchenny. Dobra, nie, dzisiaj sobie nic do jedzenia nie będę robić. O, jest wino. Wino albo szampan, nie wiem, już nie pamiętam, tracę rachubę. Zobaczymy, co jest w telewizji. O Jezu, ale ciekawe programy. O. Ech, jakieś gówno. Co my tutaj mamy? O, jakie gniazdeczko w ogóle, wiecie, montowali mi to tydzień temu. Dobra, idziemy na miasto, nie ma co. Kurde, mam mało życia, muszę sobie je uzupełnić. Dobra, odpalamy naszego supervana i jedziemy w miasto. Kurde, znowu zrobili tą drogę jako jednokierunkową, no co za cioty. Ej, no panie, co to ma znaczyć? Jak pan jeździsz? Już mnie gonią, już nie dadzą żyć. A sobie chciałem iść do Cluckin' Bella, tak? To jest Cluckin' Bell. Tak, normalnie mamy coś takiego jak G T A trzy, nie, G T A S A. O shit, zamknęli go, no co za Rumuny. Ja nie mogę, ja, a ja jestem przecież taki głodny. E, taksi, taksi, taksi. E, jak to się wołało taksi, poczekajcie. Nie, nie pamiętam, chyba... O, jest. Taksi, taksi, taksi. Co za Rumun. Nie, ja muszę wsiąść do tej taksówki, nie ma bata, żebym do niej nie wsiadł. O, dzień dobry. No co za dekiel. A, oddajesz mi taksówę, dzięki stary, dzięki. To była, wiesz, stary, taka kara. Ej, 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 co ty, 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 synek. O ty, kurde, przecież ja zaraz spadnę, mam stary tak mało życia. Ty, ty, kurde, ty. Ty chcesz mnie zabić? Ty, morderco, ty niedobry. Ty, kurde, dziadzie. Ach, normalnie drugi Mike Tyson. Oj, tu dawaj. Jeszcze kozaczysz? Jeszcze? Ty, kurde. Zapamiętasz mnie.
Ja ci kurde dam. Za karę wlecisz z roboty, stary. Ty taksówki już nie zobaczysz na oczy. O shit! What the fuck? Nie wiedziałem, że przez szybę wyrąbię. Hmm, chociaż z reguły to dobrze. Stracę te dwieście dolców, ale jak widzicie, mam full H P i mam wszystkie bronie. Dobra, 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 walić to. Idziemy, idziemy, idziemy. Tu zawsze stoi to samo autko, nie wiem czemu. Dobra, wsiadamy. Dawaj, z nogi. O! Drugi Bruce Lee. O, no, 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 no. Fajna muza. Jezu, jaką to ma prędkość, normalnie światła. O, zobaczymy, czy działa huśtawka. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Gdzie tu jest ta huśtawka? To gdzieś tutaj. Poczekajcie. Czekajcie, czekajcie. Jest na tym placyku w ogóle huśtawka? E, nie ma, wycyckali nas. No, no nic, mówi się trudno. Dobra, to troszeczkę podwalamy. Porobimy, wiecie, wypadki i takie tam duperele. Może w końcu zaczną nas gonić. Tak poważniej. Jeszcze sobie wybiję szybę. O, no, to jest co, to jest to. Ale mu wjadę w dupę, ale mu wjadę w dupę. A ty, o. Widzicie, mi jest, mi praktycznie nic nie stało, a zobaczcie co tamtemu typowi. <laughs> Mistrz. Z drogi, śledzie, bo król jedzie.
Stick with your instincts, walk around confident that your shit stinks, leave and you can't be bargained with.
Wow. O kurde. Wow. O kurde. Tego to się nie spodziewałem.
Keep trying, save your strength for what you've been eyeing.
Hmm, ale wszyscy żyją, czyli jest spoko.
Open patches ain't Caribbean dreams are unseen, but I digress into the present tense.
Dobra, dobra, dobra. A teraz ci powiem tak. A tylko mnie traf, kurde.
We all hesitant, ain't one of us heaven sent.
Trąbisz? O ty, na mnie trąbisz?
Emotions build up, so you better vent.
Jojo, nyga.
Stick out like sore thumbs in that leather vest, but even in that thing, you are not
Co, już chciałeś gnata wyjąć, tak?
hammed in on the avenue.
Już?
Fanny pack looking like a kangaroo, whatever you need to keep up that mandible.
Spokojnie, stary, spokojnie. O, idą gliniarze. Ech, gliniarz, chcę go trafić w jaja. O! Boli ptaszek, co? Albo masz cipkę. <laughs> Zależy kto co ma, stary. E, dobra, są tu jeszcze jakieś pieski. O, już mamy trzy gwiazdki. E, gdzie jest ten helikopter? Chwila.
Peaks and valleys, I reach my palace and it's in the alley.
A, tu jest już. O nie, będzie do mnie strzelać. To ja biorę sobie auto i ja stąd uciekam.
Jungle, thoughts wish everyone still could things they dreamed and can leave that dope for, but I'm a realist and I'm revealing that
Wiecie, emigruję. O! Jezu, jak prują, jacy agresywni.
come on, cut the reeling. It's time to cast again. Blast off, mask
A mówi się, że policjanci jeżdżą bezpiecznie, no jasne.
Mind is asking when the pain will stop. We fade to black again.
Wow, <laughs> to było coś.
No line in the sand. I cruise
Wiecie, ja dzisiaj trochę pochlało, trochę pochlałem i widzicie, co się ze mną dzieje. E, panie. O właśnie, możemy kurczę sobie normalnie pochlać i zobaczycie, jak będę chodzić jak złamas. <laughs> E, to jest chyba Tony. Nie, to nasz typ się nie nazywa Tony. O shit, jaka blokada. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, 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 bardzo dobrze. Cześć, tu Tony Pedał. Czego potrzebujesz? <laughs> Usługi analne Tony. <laughs> O kurde. Poczekajcie, bo w tej chyba części mamy normalnie spadochrony, więc możemy gdzieś, tu, gdzieś sobie tutaj pojeździć i wiecie, i w końcu znajdziemy. Albo jeśli wiecie, gdzie to się znajduje, to po prostu napiszcie mi w komentarzu, a ja tam pojadę i wiecie, i też sobie dodatkowo podwalamy. Jezu! Co oni są, kurczę, tak uzbrojeni?
Animals.
Yeah, epic jump! O nie, o nie, o nie! A już myślałem, że wypadnę przez szybę.
I don't really have time, but you might. Listen to this, listen to that. Do whatever the fuck you want. Freestyle Friday, twenty-six, Facebook dot com backslash E dub hip hop.
Co za gościu, uniknął mnie.
And we do this, and I do that, and you with this, and I'm with that.
Dobra, jedziemy dalej. Tutaj jakieś, wiecie, ekskluzywne kluby.
Ow, ow, ow. Twitter dot com backslash
dwadzieścia cztery na siedem. No nie, no zgas mi, no. Ty, no stary, nie dziś. Proszę cię.
like fuck. Constantly, constantly blowing my street cred right out the window.
Dun, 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 dun. No nic, dobra.
I don't give a fuck. Who cares?
Szybko wiejemy do drugiej fury. Szybko, szybko.
D C,
Oż ty w mordnie.
Virginia.
O, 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 dawaj, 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 dawaj mi moje auto.
Every uh, city I can mention. Those are the only four I know.
O Jezu, musiało ci to boleć.
Freestyle Friday, twenty-sixth, July twenty-fifth.
A to to już w ogóle. Wow! Sorry, to nie było specjalnie. To był przypa- przypadek. Nie sądzę. O, w dupę. O Jezu. Ale go bujnęło. Jest! A wy co? Co, już? Już problemy? Już? Dobra. I tak samo w aucie, jak wsiądziemy do policyjnego auta, to mamy chyba pięć naboi do shotguna. Więc jest dobrze. O Jezu! Już myślałem, że tam wpadnę. Dobra. Trzy radiole. Trzy. Co to jest w ogóle? Trzy radiole to wiecie, to ja lewym jądrem jadę. <laughs> Dobra. Dobra, mam pomysł. Kurde, przydałoby się jakieś M P siedem albo coś, ale nie mam chyba tl-, aż tyle kasy. Mam jedyne tysiąc siedemset, to co to jest? Idziemy, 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 idziemy. Dawaj, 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 dawaj.
This is L S P D. Jezu. Jaka sieczka. O, ty do mnie strzelasz. Kurde, szkoda, że, że te strzały w ogóle nie dochodzą. L S P D, uważaj! Liberty City? Lecimy, stary. Zaraz ja ci pokażę, na co mnie stać. O, skatepark. No, to jest to. Kurczę, tylko do dupy, że nie ma... O Jezu, zaraz to wpadnę. Nie, już myślałem. Szkoda, że nie ma deskorolek. To by było coś już w ogóle. A zaraz się wkurzę i tu chyba wyląduję. Wiecie, nie lubię się denerwować, ale czasami trzeba. <laughs> Jezu, w ogóle co ja gadam. <laughs> A, bo tutaj są tory takie, wiecie, takie niedokończone. Ciekawe, jak tam się dostać. Kurde, widziałem to w Spider-Manie, ale jakoś nie lądowałem. Dobra, najwyższy budynek to jest chyba tamten. Albo może... O! O kurde! Szukałem właśnie tego miejsca. This is it! O nie, o nie, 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 nie. Dobrze, dałeś radę, stary, brawo. Brawo, naprawdę propsy za akcję. Mój ty czarnuszku. O, Maverick, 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 nie wiem, jak to tam się zwie. To jest mój helikopter. Co z tego, że wiecie, że nie mam kluczyków, ale to jest moja. Ja to kupiłem już kiedyś. I po prostu to należy do mnie. Kurde, ciekawi mnie jeszcze, gdzie jest ten spadochron cały. Gdzie go mogę w ogóle wyczaić? O, tu jest ta wieżyczka. O, jak widzicie, stąd mamy widok na całe Liberty City. Liberty. O, nie, jednak tamto jest najwyższy budynek, kurde. Ale tak sobie stoję przy tym i what the fuck. Dawaj, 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 dawaj. Rotterdam Tower. Poczekajcie, tam jest chyba spadochron. Dobra, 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 dawaj, dawaj. Dam radę. O nie, o nie, o nie, o nie. Kurczę, nigdy tutaj nie byłem na takiej imprezie. Nie zaprosili mnie, a to dziady.
Kurde, ryzykuję, wiecie, ryzykuję swoje życie i trochę się boję tak tutaj wlecieć. O shit, o nie, o nie, o nie! Nie, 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 dobra, żyję. Nie no, może tam innym razem wlecimy. Na razie niech nas goni policja. Coś im to słabo wychodzi, nie wiem czemu. O, tutaj też jest jakaś wieża telewizyjna, jak widzicie, ale nie ma helikoptera. To sobie chyba wyląduje. Dawaj, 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 Malina, dawaj, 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 dawaj. O! O kurde, już coś pika. Ach, znowu ten system. Beznadziejny. O, a tutaj są helikoptery? Poczekajcie, może się coś zrespi? Nie. Nic, dupa. Aj, a nie, jednak są, jednak są. O kurde, ale to będzie epic lądowanie. O nie. O nie, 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 proszę, proszę nie. Dobra, żyję. Okej, dobra. I pyk. O kurde, nie mam śmigła. To teraz muszę jechać, wiecie, na jakąś imprezę. Dobra, przynajmniej żyjemy. Hej, ju! Do wody, już! Liczę do pięciu, stary. Do wody! A, dobry pies. Ty tak samo, na co liczysz? O, <laughs> przestraszyłeś się, co? Widzieliście jaki Matrix? Kurde, to jest kozak. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dobrze jest. Ej, no ktoś do mnie strzela, to jest nie fair, to jest chamskie. O Jezu, czy ja to przeżyję, czy ja to przeżyję? Przeżyłem to, jest! Udało się. O wy kurde. Ale już do mnie strzelają, już Żydy strzelają, już. O, dobra, może tu, tutaj wyląduję, zobaczymy, co się stanie. Dawaj, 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 dawaj. O, pięknie. Wow. I dobra, i teraz czekamy na nasze mordeczki. Zdychaj. Jest, dostał, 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 bardzo dobrze. O kurde, bym spadł. <laughs> No nie, na kolejny strzela.
A, widzicie? Boi, boi się podlecieć. Prawidłowo, jestem groźny. Jestem niebezpiecznym psem. Fu, psem. Bandytą, przestępcą. I te sprawy. Tam jaki korek się już zrobił. No dawaj, podleć. Ej, no i, i jakim cudem tamten typ też dostał? A ten co tak zniż... Nie, zniżał, zniżył się, no. Zmalał, <laughs> chciałem powiedzieć. Co mu tak zmalał? <laughs> O kurde. Już było groźnie. Tutaj do mnie strzelali. I co, na hardcora skaczemy? Czy jak robimy? Kurczę, jakbym był na live'ie czy coś, to wiecie, to bym napisał, decyzja zależy od was. I byście napisali, skocz, skocz, Komson, skocz. A tak to co? Tak to nic nie mogę powiedzieć. Co jest? No dobra, no. Gościu, musisz bić sobie na to, to poczekaj. Yy... Poczekaj. O. Tylko że to jest droga donikąd, stary. Popełniasz samobójstwo. <gasps> O nie! O nie! Wow! I umarł, no. Widzicie? Jednak ten ziomal sam się chciał zabić. Tak, to się nazywa śmierć. No dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do oglądania kolejnych. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!